Horizon Zero Dawn to wybitna gra, co pokazują świetne oceny, wiele nagród, czy to, że sam ją splatynowałem. Jednak był to też niezwykle ryzykowny projekt, gdyż oto Guerilla Games, studio dotychczas robiące liniowe, dość ponure, pierwszoosobowe strzelanki, wzięło na swoje barki grę z otwartym światem, oryginalną historią i wieloma naprawdę ambitnymi założeniami, których realizacja nie była prostym zadaniem. Dlatego też w tym materiale chciałbym się przyjrzeć, jak powstawał Horizon Zero Dawn. Nasza opowieść zaczyna się w 2011 roku, kiedy to Guerilla Games wydało już trzecią część Killzona. Po ponad 10 latach produkowania jednej serii wyraźnie było widać zmęczenie wśród zespołu, który tych Helghastów wymęczył już niemiłosiernie. Rozpoczął się więc proces poszukiwania pomysłów na coś nowego. Każdy z pracowników miał możliwość przedstawienia swojej idei na to, czym ma się zająć w przyszłości studium. Wyszło z tego ponad 30 konceptów, z czego bodajże tylko jeden czy dwa były pierwszoosobowymi strzelankami, co jeszcze dobitniej pokazywało zmęczenie materiału. Jednak jeden koncept naprawdę się wyróżnia. Ten oto gościu, którego nazwiska nie będę wypowiadać, tak jak zresztą wszystkich innych w tym materiale, żeby czegoś nie przekręcić, przedstawił swój koncept na świat post-post-apo, w którym ludzie nie są już naczelnym gatunkiem, cofnęli się do czasów prymitywnych cywilizacji, a nad malowniczymi krajobrazami natury przejmującej dawny świat dominują majestatyczne, zwierzęce maszyny, budzące zarówno podziw, jak i postrach wśród ludu tego świata. Brzmi znajomo? Był to pomysł świeży, oryginalny, niezwykle interesujący i niespotykany, ale niestety co za tym idzie też dość ryzykowny. Nie dość, że z założenia miał to być RPG z otwartym światem, podczas gdy Guerrilla nie miała zielonego pojęcia, jak tego typu grę zrobić, to jeszcze w prezentacji brakowało tak podstawowych rzeczy jak pomysłu na historię tego świata, skąd się w ogóle te maszyny wzięły, a nawet nie było pomysłu na samą rozgrywkę w grze wideo. Jednak mimo tych wszystkich barier, koncept niezwykle się spodobał wielu osobom w studio, które naprawdę chciały poznać, jak taki świat mógłby powstać i spędzić w nim jak najwięcej czasu. Także ostatecznie koncept przeszedł i zaczęła się faza rzucania wszystkich pomysłów, jakie twórcom przyjdą do głowy, żeby sprawdzić, co działa, co ma potencjał, a co kompletnie ssie. Wzięto się więc do roboty, wtedy jeszcze z dość małym teamem, gdyż większość ekipy pracowała nad Killzone Shadowfall i skupiono się na tym, w jaki sposób ma wyglądać walka z robotami. Zaczęły więc powstawać pierwsze prototypy, na których już widać zalążki tego, co ostatecznie będzie podstawą gameplayu. Mamy więc tutaj już skradanie się w trawach, podstawowego watchera, który skanuje otoczenie i drugiego gracza?
Tak, twórcy przez jakiś czas eksperymentowali z koopem, który ostatecznie przez kwestie techniczne nie wyszedł, ale daje to do myślenia, jak mógłby wyglądać Horizon ogrywany w zespole. Z tym całym taktycznym gameplayem wykreowanym przez twórców, strategiami, jakie trzeba obrać na maszyny, wyobrażam sobie, jakiej koordynacji graczy wymagałoby ubicie jakiegoś większego stwora. Kto wie, może w sequelu. Wtedy też twórcy zdecydowali się zrobić największego robota, jakiego spotkamy w grze. Thunder Joe'a. W sumie jak się nad tym zastanowić, to jest to całkiem sensowne. Najpierw zdobyć najbardziej skomplikowanego i wykokszonego wroga w grze, a jak już sobie z tym poradzimy, to pewno i z resztą damy radę. I naprawdę zaskakujące jest, że po zestawieniu tego prototypu z finalną maszyną, wiadomo, kilka rzeczy zostało obcięte, żeby nie było to nazbyt skomplikowane, ale i tak zaskakująco dużo elementów zostało niezmienione w finalnym produkcie. Także sporo pomysłów pojawiło się całkiem szybko, jeśli chodzi o gameplay. Jednak w departamencie historii prace nie szły już tak dobrze. Bowiem Guerrilla nigdy nie robiła w zasadzie gry opartej na questach, ani tak skomplikowanej opowieści. Musieli więc kogoś ogarnąć, kto by w tych departamentach zaczął coś działać. Także do ekipy dołączył ten oto gościu, odpowiedzialny chociażby za Fallouta New Vegas. Gdy przyszedł on do studia, pokazano mu mniej więcej koncept tego, jak wyobrażają sobie historię twórcy gry. On sobie tak na to popatrzył, przeczytał, wyrzucił to wszystko do kosza i napisał własną opowieść. No dobra, niezupełnie. Sporo elementów było tutaj całkiem ciekawą podstawą, jednak wymagało to sporo zmian, żeby opowiedzieć spójną i ostatecznie niezwykle interesującą moim zdaniem historię. Jedną z ciekawszych zmian w nowej wersji opowieści były konie. Na wielu prototypach widzimy Aloy na koniu, co okazało się problematyczne, bo w historii zaproponowanej przez Johna nie mogło być dużych zwierząt. W powody nie będę się tutaj zagłębiać, żeby nie spoilerować, ale jest to jeden z przykładów konfliktu strony gameplayowej z opowieścią. Na szczęście twórcom udało się to obejść dzięki możliwości ujeżdżania co po niektórych maszyn po ich zhakowaniu. Jednak działało to też w drugą stronę, bowiem początkowo Aloy miała nie dostać Focusa, czyli urządzenia, dzięki któremu może chociażby skanować maszyny, przez pierwsze kilka godzin gry, co w zasadzie oznaczałoby brak interfejsu na początku przygody. Dlatego tutaj opowieść została zmieniona na potrzeby rozgrywki, co ostatecznie chyba wyszło na plus. Jednak ta relacja rozgrywki z historią i dopasowywanie pomysłów z jednego departamentu do drugiego nie opierała się jedynie na konfliktach.
Ot chociażby wiedza o tym, skąd się wzięły te maszyny i jaką rolę pełnią w tym świecie, pozwalała określić ich charakter, zachowanie, a co za tym idzie, wpływała na to, jak się z nimi walczy. I to naprawdę w tych prototypach widać, że o ile ogólny design maszyn pozostał w miarę ten sam, o tyle wiele dodawanych z czasem detali nadało im indywidualności. Odwzorowanie tych wszystkich detali, zachowań maszyn, jak i umieszczenie tego w pięknym, otwartym świecie wymagało również odpowiedniej technologii. A jako że Guerrilla pracuje na swoim własnym silniku, to trzeba było przystosować go do otwartego świata, zrobić kreator questów, ogarnąć ładowanie się rzeczy, żeby można było przebyć świat bez loadingów i tak dalej. Pierwsze testy tego, jak silnik poradzi sobie z otwartymi lokacjami, widać już w Shadowfallu. Jasne, wciąż była to liniowa gra i tych rozległych krajobrazów nie mogliśmy zwiedzić, ale były one pierwszym testem tego, jak technologia radzi sobie z bardziej otwartymi przestrzeniami. No i w tamtej grze radziła sobie całkiem nieźle z budynkami o w miarę regularnych kształtach. Jednak Horizon wymagał terenu zdecydowanie bardziej różnorodnego, wymagającego i skomplikowanego, który jednocześnie nie mógł zająć artystom wieczności do stworzenia. Także deweloperzy zdecydowali się tutaj zastosować proceduralne generowanie. Twórca poziomu może sobie po prostu malować roślinność.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
Nie musi każdego pojedynczego obiektu układać. Zresztą samą roślinność twórcy również w Shadowfallu testowali w jednym poziomie, żeby sprawdzić, jak ma się ona zachowywać, jak ją tworzyć, czy jak sprawić, żeby nie spaliła ona konsoli. I już wtedy zauważyli, że jest to na tyle złożona sprawa, że nie ma opcji wykreować tego ręcznie przy tak dużym obszarze, jaki planowali. Powstawały też systemy questów. Historia powoli składała się w całość, gameplay był dopieszczany, wszystko było na dobrej drodze, aż nie zaczęły się playtesty. Odbiór gry był brutalny. Na światło dzienne wyszło wtedy masę błędów, niezbalansowanie poziomu trudności, czy trudna do ogarnięcia ekonomia. I co ciekawe, przez ten rozchwiany poziom trudności walk z robotami, testerzy przez jakiś czas całkiem chwalili walkę z ludźmi. To był ogólnie element, którego twórcy nie planowali szczególnie eksponować, ale starcie z ludzkimi przeciwnikami okazały się dość istotne dla fabuły, co zwiększyło ich liczebność.
Ostatecznie jednak przy tym, jak dobra okazała się walka z robotami w końcowym produkcie, ludzie nie stanowili szczególnego wyzwania. I o ile twórcy próbowali się jeszcze jakoś ratować, chociażby projektując obozy bandytów tak, żeby miały wiele taktycznych opcji, to ostatecznie te konfrontacje wypadły blado na tle maszyn. Blado wypadła również ekonomia, bo co prawda ma ona sens i jak się porządnie wgryzie w grę, to można to ogarnąć, ale jak nie jest się aż tak zaangażowanym graczem, to nie trudno się pogubić w gąszczu itemów w ekwipunku. Mamy tutaj crafting, który służy nie tylko do szybkiego wytworzenia strzałów w walce, ale także chociażby do powiększenia miejsca na bronie, zasoby czy amunicję. Mój problem jest tutaj taki, że często craftujemy rzeczy ze skór czy kości małych zwierząt. A zwierzaczki nie dość, że generują się kompletnie losowo, to jeszcze rzeczy, które z nich wypadają, również są randomowe. Także możemy spędzić i godzinę polując na tego pieprzonego królika, z którego ciągle wypadają te elementy, których nie potrzebujemy. Można się tutaj poratować tak zwanymi trader jobs, które generują questy na zdobycie potrzebnych zasobów i wydaje mi się, że jak ma się aktywny taki quest, to szansa na wypadnięcie wymaganego zasobu się zwiększa. Ale to tylko moje doświadczenie i nie jestem pewien, jakie ma to pokrycie w rzeczywistości. Jednak ogólnie był to najsłabszy jak dla mnie element gry. Ale dobra, bo już za mocno tutaj w rejon recenzji odpływam, no ale jest to tak dobra gra, że musiałem powiedzieć o tym jednym denerwującym mnie elemencie. No i poza tym to w sumie tyle. W procesie balansowania gry i poprawiania błędów nie ma szczególnie ciekawych rzeczy, które można by było jakoś opisać, dlatego na koniec jeszcze wam zarzucę kilka ciekawostek, których wcześniej w materiał mi się wpleść nie udało. Początkowo opowieść Aloy miała być skupiona wokół Meridianu, największego miasta na mapie, które wewnętrznie nazywało się wtedy Mesa City. Kto wie, może jak ten pomysł by przeszedł, to Aloy spotkałaby po drodze Gordona Freemana. Chyba najbardziej absurdalną rzeczą, jaką znalazłem w trakcie researchu do tego materiału, był problem zabierania surowców z maszyn. Twórcy bowiem nie do końca wiedzieli, jak ten element rozwiązać i jednym z pomysłów było to, że ludzie z plemiona przybywają na miejsce starcia i zabierają powalonego potwora, niczym taki pradawny Fulton. No i to w sumie tyle, co ciekawego udało mi się znaleźć na temat Horizona. Gra ostatecznie sprzedała się w ponad 7,5 milionach egzemplarzy, według informacji z lutego, co czyni ją najlepiej sprzedającym się nowym IP ekskluzywnym dla PS4.
Decima Engine stworzony na potrzeby Horizona okazał się na tyle dobry, że Kojima zdecydował się go wykorzystać przy okazji nadchodzącego Death Stranding. No i Guerrilla Games z wyrobników, którzy dotychczas chwaleni byli głównie za grafikę, stali się światowej klasy studiem, stawianym na równi z Sucker Punch czy Santa Monica Studio. Także to tyle, jeśli chodzi o Horizon. Dajcie znać, jak wam się podobało. Ale jak tu zimno. A no właśnie, The Frozen Wilds. Po stworzeniu tak pozytywnie przyjętego tytułu, tylu świetnych narzędzi, tak ciekawego świata, chyba można było się spodziewać, że twórcy nie będą chcieli tak szybko go opuścić. Tak oto powstał dodatek The Frozen Wilds, który dodaje zupełnie nowy obszar gry i jego przejście może zająć nawet kilkanaście godzin. Na potrzeby podstawki twórcy wykreowali wiele różnych plemion, jednak jednymi z najciekawszych są Banuk, którzy nie boją się wiedzy przedwiecznych i próbują zrozumieć maszyny. Także skoro nowa opowieść miała poszerzać ten świat, to Banuk wydawali się do tego dość oczywistym wyborem. W dodatku dostajemy kilka nowych maszyn, w tym takie oto dość ciekawe wieże, które musimy zestrzelić albo zhakować, jeśli nie chcemy, żeby maszynom ciągle się regenerowało życie. Jest również trochę fabuły, która poszerza ciut historię świata i może też nieco rozjaśnić główną fabułę dla mniej ogarniętych osobników. Niestety nie udało mi się szczególnie znaleźć informacji na temat tego, jak Frozen Wilds powstawało. Mógłbym teoretycznie poopowiadać tutaj chociażby o śniegu, ale o tym mówił już Kacper z tvgry przy okazji swojego materiału o God of War, więc nie będę tego tutaj powtarzać. Także teraz to już serio tyle. Dajcie znać, jak wam się podobał ten materiał, gdyż planuję w najbliższym czasie przyhamować nieco z recenzjami, które jednak w przypadku starszych tytułów nieszczególnie kogo interesują, i skupić się na tej moim zdaniem ciekawszej, zakulisowej części branży gier wideo, a recenzje tworzyć jedynie przy tytułach, które uda mi się ograć w okolicach premiery. Chociaż i tutaj postaram się wstawić jakieś ciekawostki z procesu tworzenia, ale jednak z reguły im dalej od premiery, tym więcej tego wypływa. Nawet w tym materiale posłużyłem się wykładem z Digital Dragons, który opublikowany został już gdy większość skryptu miałem napisane. Zresztą źródła, z których wziąłem najwięcej informacji, znajdziecie tam na dole w opisie. Także dobra, ja już kończę. Trzymajcie się. Na razie.